Dzień dobry, nazywam się Mateusz Krupa i tutaj wraz z prezesem Fundacji Smart Częstochowa Konradem Głębockim porozmawiamy sobie o remoncie drogi DK 91.
Witam bardzo serdecznie.
Poprosiłbym o przybliżenie z grubsza tematu remontu drogi na terenie miasta Częstochowa.
Otóż jak pewnie wszyscy mieszkańcy Częstochowy wiedzą, bo nie da się nie wiedzieć stojąc godzinami w korkach, remont Gierkówki postępuje, ale był taki moment niezwykle istotny, kiedy rozwiązano umowę z firmą Nowak Mosty. Obecnie remont kontynuuje firma NDI.
Pierwsze moje pytanie. Czy miasto straciło na zmianie wykonawcy?
Myślę, że to jest bardzo ważne pytanie, ponieważ wydaje się, że miasto straciło kilkadziesiąt milionów, przynajmniej kilkadziesiąt milionów na zmianie wykonawcy. Jak Państwo być może pamiętają, miasto rozwiązało kontrakt z firmą Nowak Mosty, twierdząc, że są jakieś opóźnienia, chociaż temu firma zaprzeczała. Początkowo remont miał zostać wykonany za 178 milionów złotych, po czym po rozwiązaniu ponoć Nowak Mosty domagał się większej kwoty, ponieważ był taki moment na rynku, kiedy materiały budowlane skokowo podrożały. Miasto w moim mniemaniu zamiast podjąć negocjacje, po prostu zerwało kontrakt i nowy przetarg, który ogłosiło, wygrała firma NDI, ale już z kwotą, uwaga, 359 milionów, czyli względem pierwszej umowy mamy niemal dokładnie 100% więcej. Otóż Państwa, obojętnie ile Nowak Mosty chciał więcej, to nie chciał więcej 100%. Miasto jest, że tak powiem kolokwialnie, w plecy kilkadziesiąt milionów złotych. Tu różne kwoty na różnych portalach padają, ale to jest minimum 50 milionów złotych. To jest olbrzymia strata dla miasta Częstochowy, szczególnie w sytuacji dramatycznego zadłużenia miasta, w której się znajdujemy.
No dobrze, a co za te pieniądze możemy zrobić dla miasta?
Otóż, szanowni mieszkańcy Częstochowy, szanowni telewidzowie, no, możemy zrobić za te pieniądze bardzo wiele. Moglibyśmy wyremontować bardzo wiele dróg, w ogóle wybudować dużo dróg. Przecież jak spojrzymy na Częstochowę w wielu miejscach, to stan dróg jest nadal koszmarny. Nie mówiąc o dzielnicach peryferyjnych, gdzie bardzo często są nadal drogi gruntowe. To jest nieprawdopodobne, ponieważ w wielu miastach dróg gruntowych już zasadniczo nie ma, a w Częstochowie jest ich nadal bardzo wiele. Ale też moglibyśmy się uporać z prostymi problemami, czyli na przykład zamiast podnosić 100% karnet miesięczny do tego parku, który ja nazywam parczkiem wodnym, ponieważ on jest niewielkich rozmiarów w porównaniu z parkami wodnymi w innych miastach, no okazuje się, że w tych innych miastach są utrzymane ceny miesięczne za taki karnet w wysokości gdzieś 260 zł, 280, natomiast w Częstochowie z 200 zł podniesiono do 400 zł. Więc po pierwsze jest pytanie, czy ta podwyżka była uzasadniona, ale po drugie można powiedzieć, że z takich pieniędzy zaoszczędzonych na tym, żeby kontynuować jednak z Nowak Mosty, trochę dopłacając, ale nie razy dwa, można by w mieście utrzymać dotychczasowe ceny nawet przy wzrostach energii w bardzo wielu obszarach, między innymi właśnie karnet w tym parczku wodnym.
Dobrze. A czy istnieją jakieś inne konsekwencje związane z zmianą wykonawcy? Na przykład, czy są jakieś uciążliwości, czy droga będzie może dłużej niedostępna, czy potencjalnie cały projekt może zostać wydłużony?
Tak, miasto się przyzwyczaiło do tego, służby miejskie, myślę, że władze miasta, że jeżeli coś się dzieje, że na przykład trzeba wydłużyć termin albo budowa jakiejś drogi trwa bardzo krótko, chociaż bardzo długo, chociaż mogłaby trwać o wiele krócej. Widzę budowa drogi w ulicy Złotej, która ciągła się nieprawdopodobnie długo. Władzom miasta się wydaje, że to nie kosztuje, tak przynajmniej sądzę. Nie, to bardzo dużo kosztuje, bo mieszkańcy znoszą uciążliwości. Ja pracując przy projektach unijnych, także tych dużych, bo kierowałem także zespołem na Politechnice Częstochowskiej, który pozyskał 5 milionów złotych na modernizację Biblioteki Głównej Politechniki Częstochowskiej, wykonywaliśmy tam również analizę ekonomiczną. Myślę, że przy tym projekcie chyba władze miasta albo nie zrobiły takiej analizy, a już na pewno jej nie zrobiły chyba przy przedłużeniu, przy tej decyzji o rozwiązaniu umowy z Nowak Mosty i nawiązaniu z kolejnym wykonawcą, co wydłużyło, radykalnie wydłużyło cały proces inwestycyjny, cały proces budowlany. Otóż Państwa, w analizie ekonomicznej każda godzina każdego mieszkańca to się przeciętnie oblicza, ile może kosztować, a potem się oblicza całe koszty też od tej strony. Ile mieszkańcy tracą czasu, który kosztuje. Otóż gdybyśmy tutaj zastosowali takie podejście europejskie, unijne do wyliczenia tych kosztów, to jestem przekonany, że ta zmiana Zrobienie nowego przetargu, wydłużenie całego procesu tym samym, no kosztuje olbrzymie pieniądze, tylko że ponoszą te koszty mieszkańcy miasta. Ale to są miliony, miliony złotych.
Kolejne moje pytanie brzmi następująco. Czy skoro wykonawca musi się śpieszyć, ponieważ ma mniej czasu niż poprzednik, czy to może wpłynąć jakoś na jakość wykonania mostu?
Każdy chyba, kto miał do czynienia ze sprawami budowlanymi, wie, że jak się coś bardzo szybko robi, to jest dużo prościej o różnego rodzaju błędy. To także i nadzór jest słabszy, bo jeżeli się robi coś wolniej, dokładniej, to także inwestor ma więcej czasu na to, żeby prowadzić właściwy nadzór. A przecież jeśli właściwego nadzoru nie będzie, to dobrze wiemy, że potem to już trudno jest sprawdzić, czy na przykład pod tą drogą została należycie utwardzona nawierzchnia z odpowiednich warstw, czy jest ona skonstruowana. Także od strony inwestora to też jest bardzo duży problem, żeby to właściwie skontrolować. Ale przede wszystkim szybciej wykonywane roboty budowlane, także przy takiej inwestycji, no grożą tym, że będzie problem jakości. I potem ta jakość czasem się odzywa po iluś tam latach. No, częstochowianie jeżdżą też na przykład do Gliwic autostradą nową, która do Pyrzowic, ponieważ była budowana już w ostatnich latach, to do Pyrzowic ona jest zasadniczo prosta jak stół. Ale kiedyś tam budowany fragment od Pyrzowic w kierunku Gliwic, to tam mamy ograniczenia do 80, do 110. Dlaczego? Dlatego, że jest takie pofałdowanie. Wszyscy, którzy tamtędy jadą, to wiedzą. Skąd to się wzięło? Dlatego, że proces budowlany był niewłaściwy. Drogi się nie można budować szybko źle, tylko musi być to, co jest pod asfaltem, zrobione bardzo solidnie.
A nasuwa mi się jeszcze takie jedno pytanie. A może jednak MZD ma rację w tym wszystkim?
No, MZD posługuje się takim argumentem dosyć istotnym, że przedłużając tamtą umowę z Nowak Mosty, to naruszyłoby dyscyplinę finansów publicznych. Otóż, proszę Państwa, ja uważam, że odwrotnie jest, że sytuacja jest taka, że naruszona być może dyscyplina finansów jest teraz, ponieważ tą dyscyplinę mierzy się gospodarnością. Znaczy to jest gospodarne, żeby cena kontraktu wzrosła razy dwa, no nawet uzasadniając to wzrostem różnych kosztów, inflacją, To nie mamy do czynienia ze 100% inflacją, również w zakresie materiałów budowlanych, które zresztą ostatnio dosyć mocno ich cena też spadła. Tutaj są różne wahnięcia. Ale chcę jeszcze na koniec zwrócić uwagę na bardzo ważną kwestię. Otóż Nowak Mosty miał tylko jeden przypadek, że inwestor publiczny zerwał umowę. W pozostałych inwestycjach Nowak Mosty, dogadując się z inwestorem, był w stanie prowadzić, zakończać normalnie umowy w terminie. Dlaczego akurat w Częstochowie był problem? To jest pytanie do władz miasta. Przecież prawnicy wszyscy wiedzą, że jest taka klauzula rebus sic stantibus, która mówi, że przy nadzwyczajnej zmianie okoliczności, a skokowy wzrost cen materiałów budowlanych to była ta nadzwyczajna zmiana okoliczności, można renegocjować warunki umowy. Jestem przekonany, że te warunki, że to dopłacenie dla Nowak Mosty to by było kilkadziesiąt milionów. A my dzisiaj względem pierwszego przetargu płacimy dodatkowo 180 milionów. No to jest straszne. To te ludziki, o których teraz wszyscy mówią w Częstochowie, że miasto kupiło 10 małych ludzików za ponad 100 tysięcy złotych, czyli jeden mały ludzik odblaskowy przy drodze kosztował 11 tysięcy złotych, to jest naprawdę pikuś w porównaniu z tym, co się stało w związku z remontem DK 91, czyli tak zwanej Gierkówki.
I jeszcze mam takie jedno pytanie na koniec. Tak z punktu widzenia obywatela, jak całe to zjawisko wpływa na ogólną jakby wygodę poruszania się samochodem po mieście?
Ja myślę, że widzimy, jaki jest gigantyczny problem, szczególnie teraz, kiedy nowy wykonawca się bardzo śpieszy, że miasto jest potwornie zakorkowane. I to powoduje, że tracimy mnóstwo czasu. Tak jak powiedziałem, ten czas nasz ma wymiar finansowy. Może być tak, że i tak jest, że godzina każdej osoby różną ma cenę, ale przeciętnie można byłoby to policzyć. To jest tracenie czasu, to jest tracenie nerwów też przy okazji, bo trudno sobie tak stać w korku, kiedy ma się umówiony termin i sobie myśleć, że się nic nie dzieje, prawda? I przyjmować to wszystko ze stoickim spokojem. No, jest to dosyć trudna sztuka, mnie się nie zawsze udaje. I Czasem nawet bywało tak, że musiałem zrezygnować z różnych spotkań w centrum miasta, bo do centrum miasta się po prostu wjechać nie da. Więc no myślę, że no jak mogą to mieszkańcy odbierać? No myślę, że mieszkańcy odbierają to bardzo źle. Ja kiedyś na moim profilu też stojąc w korku wykonałem takie zdjęcie, na profilu na Facebooku je zamieściłem i reakcja ludzi spontaniczna no, była bardzo duża. No, ludzie są po prostu niezwykle oburzeni. Natomiast oczywiście, że władze miasta no, mają swoje instrumenty i również swoje przyjazne, w większości bardzo przyjazne media, które nic krytycznego nie napiszą i będą zawsze twierdzić, prawda, że tak trzeba było, że po co, że właściwie nie powinniśmy się denerwować, bo tak musi być. Państwa, nie musi być. Nie musi być, dlatego że można było dużo lepiej ten remont przeprowadzić, a przede wszystkim dużo, dużo taniej.
Mhm. Dziękuję bardzo za komentarz w tej sprawie.
Ja również bardzo dziękuję i do zobaczenia pewnie w następnym odcinku.
Dokładnie tak. Dziękujemy bardzo Państwu za uwagę i cóż, do następnego.
Dziękuję.